Ok, kochani, bardzo szybki haul, ostatni w tym miesiącu już. Także jeśli chodzi o dzisiejszy haul, to był to haul z Lidla. Poszłam na niego tylko i wyłącznie z tego względu, że potrzebowałam coś na obiad na dzisiaj i po drugie potrzebowałam rzeczy do pracy na zajęcia kulinarne. Także tam to już jest odłożone, jest oddzielnie liczone, bo z tego mi zwracają po prostu. Także jeśli chodzi o te zakupy, to są bardzo malutkie, bo po prostu nie potrzebowałam za dużo kupować. Jeśli chodzi o nie, to tak. <laughs> Batonik proteinowy, ponieważ moje zakupy ciężko, żeby się obyły bez nich, ale postaram się ograniczyć troszkę w kupowaniu ich i po prostu będę coś robić, jakieś zamienniki przez siebie samą. Zobaczymy, co z tego <laughs> wyjdzie. Jeśli chodzi jeszcze o białkowe rzeczy, no to mam tutaj również taki proteinowy shake, napój mleczny. Ja go bardzo lubię i ogólnie bardzo często go dodaję na przykład do kawy i wtedy się pyszna jest ta kawa, naprawdę bardzo mi smakuje. No i wtedy to jest po prostu taki zwykły posiłek, także ja tego używam w ten sposób, bo nie lubię za bardzo tego samego, tylko po prostu sobie to piję z kawą. Następna rzecz, parówki dla Filipa, akurat tym razem takie. On bardzo lubi parówki, przede wszystkim sokoliki, ale te też się sprawdzają i też mają fajny skład. Poza tym <laughs> już słuchajcie, jesienne rzeczy na horyzoncie. I tutaj mamy właśnie chusteczki z takim fajnym jesiennym wzorem, ale to nie o to tutaj chodzi. Chusteczki kupiłam z tego względu, że zawsze na początku miesiąca musimy przynosić dzieciom do żłobka jedną paczkę chusteczek takich suchych i jedną paczkę chusteczek mokrych. Także to jest do żłobka. I jeszcze kupiłam sobie właśnie, jeśli chodzi o obiad, to kupiłam sobie taką zupę krem z pomidorów z bazylią. Bardzo smaczna, trochę kwaśna, ale ogólnie była spoko. No a że była promocja na nie, to wzięłam drugą. To będzie zupa grochowa. I wzięłam sobie ją na wszelki wypadek, będzie w domu. Jakbym nie miała po prostu co zjeść, to wtedy się ją zużyję. Więc takie naprawdę małe zakupy z Lidla. Natomiast już większe zakupy poczyniłam w Pepco, ponieważ Filip aktualnie jest na etapie, tak jak już mówiłam, odpampersowywania. I wtedy, kiedy ja akurat kupiłam krótkie spodenki, zaczęły się pogody już jesienne, więc tak teoretycznie tych krótkich spodenek, które Wam pokazałam, nie założył ani razu. Więc teraz po prostu przyszedł czas na długie spodnie, bo ja mu piorę co drugi dzień i nadal jest ich za mało w domu, także po prostu teraz kupiłam 4 pary, takie bardziej neutralne. Jedyne co to w niektórych, na przykład w tych są takie jakieś wzory, jak widzicie tutaj z misiem, ale tak poza tym one są raczej takie neutralne, bez żadnych specjalnych wzorów. Jeszcze te są takie delikatne, wzorzaste, bo po prostu ma teraz koszulki takie bardziej wzorzaste i wtedy wygląda strasznie pstrokato, dlatego wolę mu kupować teraz takie raczej ciemne, neutralne spodnie. No i do tego kupiłam jeszcze mu bokserki, shorty.
Bo były w fajnej cenie, 40 zł za 7 sztuk, także fajna cena, a poza tym no to również bardzo często one się kończą w domu, także tak wyglądają zakupy z Pepco. A teraz pokażę Wam już paragon. Paragony wyglądają w ten sposób, że w Lidlu zapłaciłam 29,33 za całe te zakupy i jeśli chodzi o Pepco, to zapłaciłam aż 137 zł, co w Pepco jest rzadkością. No jednak trochę tych rzeczy tam kupiłam, także spodnie były w większości po 20 zł, jedne 25, no i te boksereczki po 40 zł za całość, także myślę, że i tak fajna cena jak za takie rzeczy. Także tak wyglądają ostatnie zakupy. A, patrzcie, bo ja wiecie co? <laughs> Bo ja dlatego jeszcze, co ja jeszcze kupiłam? Kupiłam jeszcze taki talerzyk do jedzenia Filipa, taki dzielony, wiecie, na trzy części, że tutaj są takie dwie mniejsze i jedna taka większa, bo tak sobie wybrał w sklepie, więc stwierdziłam, że i tak nam się przydadzą, bo też tych talerzyków zużywa dość sporo w ciągu dnia, więc wzięłam mu je po prostu jeszcze jeden, najwyżej będzie do moich rodziców do domu tutaj, więc tak to wygląda właśnie. Tak wyglądały moje ostatnie zakupy dzisiejszego dnia i tego miesiąca. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam Was do podsumowania tego miesiąca, który będzie kolejnym oddzielnym filmem. Pa, pa!
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.